Panie Zenku, ciąg dalszy nastąpił. Czas pokazał.
Otóż to.
Ale zaorał trzaśniętego, ja pierdzielę, no pamiętacie jak ostatnio było w styczniu, że oni tam się chwalili, że są kumplami?
Jak do tego doszło?
Nie wiem.
Będzie jakiś ciąg dalszy?
Czas pokaże.
No i teraz coś takiego, naprawdę większej szpili wbić się nie dało. To jest totalna masakracja, to jest totalne zaoranie, to jest naprawdę już całkowita destrukcja pod każdym względem. Po prostu no dał się podejść jak dziecko, po prostu dał się podejść jak <laughs> dziecko Trzaskowski, naprawdę jak dzidziuś, jak małe dziecko, ja pierniczę, no przecież no Zenek nawet już list śpiewa o piosenki, jak to się tam stało, że się w tobie zakochałem.
Nie mogę jeść, nie mogę spać.
Moi drodzy, jest ostatnia chwila przed ciszą wyborczą, żeby jeszcze coś powiedzieć. Pilnujcie tych wyborów, bardzo pilnujcie. Zobaczcie, co ostatnio Trzaskowski opowiadał.
Informacje, które do nas dochodzą, są naprawdę bardzo dobre. Podam wam tylko dwa przykłady. We Wrocławiu dopisało się osiemdziesiąt tysięcy osób do list wyborczych, o dwadzieścia tysięcy więcej niż w dwudziestym trzecim roku. W Warszawie dopisało się sto osiemdziesiąt tysięcy osób do list wyborczych, o osiemdziesiąt tysięcy więcej niż w roku dwudziestym trzecim. Naprawdę jest szansa, że pójdziemy na rekord.
Jeśli możecie, to nagłośnijcie ten temat, bo jest to bardzo ważne. W samym Wrocławiu dwadzieścia tysięcy, a w Warszawie osiemdziesiąt tysięcy dodatkowo dopisanych ludzi. To jest bardzo dużo. Wierzycie w to, że osiemdziesiąt tysięcy nagle się dopisało? Serio wierzycie w to? Absolutnie w to nie wierzę. To jest jakaś, no coś niedobrego, moi drodzy. Coś niedobrego. To jest bardzo niepokojące dlatego, że no w Rumunii działy się bardzo dziwne rzeczy i pilnujcie, zwłaszcza za granicą. Wszyscy moi drodzy, kochani widzowie, którzy mieszkacie za granicą, zwracajcie uwagę. Bardzo was proszę. Patrzcie, ile jest ludzi, mniej więcej, czy są tłumy, czy nie tłumy. Obserwujcie czujnym okiem, no i w Polsce też oczywiście, bo no to takie śmierdzące trochę jest. Ja się bardzo tego boję. Mam nadzieję, że nawet jeśli będą kombinować, to i tak im się nie uda, ale trzeba być czujnym. Jeszcze jeden film, który powinien krążyć po całym internecie w czasie ciszy wyborczej, bo w żaden sposób nie łamie ciszy wyborczej. Jest to opublikowane dużo, dużo, dużo wcześniej, czyli dzisiaj. To też trzeba pokazywać, bo ostatnio w Polsacie News facet z Platformy, z Koalicji Obywatelskiej wygadał się i powiedział to, co powiedział. Słuchajcie.
Jeżeli wy będziecie rządzili.
Trzeba będzie przyjąć kilka tysięcy migrantów, to na pewno powinniśmy. Jesteśmy na tyle silnym i na tyle bogatym krajem, że możemy to zrobić.
Aha, czyli jasna odpowiedź. Koalicja Obywatelska mówi pana ustami coś takiego. Jeżeli trzeba będzie za rok przyjąć ileś tysięcy migrantów, to ich przyjmiemy. Dobrze zrozumiałem?
Dobrze pan zrozumiał.
Czyli od razu będzie przyjęcie. I tutaj nie ma żadnej polemiki, tak jak oni mówili, że nie, że nie, to po prostu będzie. I tego się najbardziej boję. I to jest to, czym są te wybory dla nas. Jak ważne dla nas są. Powiedzcie mi, co oni mają z tymi ziemniakami, albo kartoflami, albo pyrami z Poznańskiego. Co oni z tym mają? Najpierw Helmut fotki sobie wrzuca, jak obiera kartofle, no a wczoraj Gajewska. To jest naprawdę poniewierka starszych ludzi, to jest wręcz pogarda, to jest pogarda ludzi bogatych. Ja dzisiaj czytałem, ile Helmut ma tych emerytur. On ma trzy emerytury, chyba tam czterysta tysięcy zarabia rocznie albo i więcej. Gościu, który ma kasy po sam sufit, nikomu w portfel nie zaglądam. Gajewska jest, z tego co mi wiadomo, córką milionera albo i miliardera, no kogoś bogatego, czyli z bogatego domu. I taka pogarda z kartoflami, po prostu naprawdę aż ręce opadają, jak oni traktują innych ludzi. Ludzi, którzy często nie są jakoś wybitnie wykształceni, ludzi, którzy nie są wybitnie bogaci. Czyli to są te elity, czyli to są ci ludzie, którzy pokazują, jaką pogardą darzą innych, czyli jesteś gorszy, jesteś wykluczony. I to jest równość, to jest tolerancja? Nie. Ostatnio zwróciłem uwagę na pewną bardzo dziwną, naprawdę dziwną rzecz, bardzo niepokojącą. Podczas tych wszystkich spotkań, kiedy Trzaskowski spotyka się z żoną, to nie jest tak, że ja na siłę coś znajduję i stwarzam jakieś głupie historyjki, żeby tylko mówić, absolutnie nie. Zobaczcie sobie na tym filmie, który wam za chwilę puszczę, gdzie Trzaskowski ze swoją żoną występowali na jednym z wieców.
No ale przepraszam, a podziękowania.
Czy zwróciliście uwagę na to, że on jej nie pocałował, no nie dość, że nie pocałował jej w usta, to jeszcze taki jakiś unik dziwny robił. I to nie jest pierwszy raz, moi drodzy, to nie jest pierwszy raz, to jest bardzo dziwne, bo ostatnio kwiaty zamiast jej podarować, to dał je tam jakiemuś temu Tomczykowi, czyli swojemu koledze. Wiele razy siedział, ona stała, on miał parasol, ona tego parasola nie miała. Kiedyś to było tak, że powiedział jej, żeby zeszła ze sceny. On dziwnie traktuje tę swoją żonę i ja mam pewne domysły, zgadnijcie jakie, że po pierwsze tam nie ma jakiejś takiej wielkiej miłości, uczucia, wręcz przeciwnie, a po drugie może być jeszcze coś innego na rzeczy. No chyba każdy kumaty wie mniej więcej o co chodzi, nie? To pokazuje, że on nawet inwencji twórczej nie ma, jeśli chodzi o dżentelmeństwo, jeśli chodzi o związek, jeśli chodzi o podejście do kobiety, nawet tego nie ma, ale czego się spodziewać, skoro unika pocałunku ze swoją żoną? Czyli jedno wielkie bagno, ogólnie cała ta kampania Te wybory to jest tak słabe, to jest na tak niskim poziomie. Ja się bardzo cieszę, że to już się kończy, bo już tego oglądać się nie dało. To jest kampania, w której było najwięcej nienawiści, najwięcej tak zwanego hejtu. To, ile oni wylali nienawiści na drugą osobę, to się po prostu w pale nie mieści. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni nie mają żadnych dowodów, bo jeśli znajdą te dowody, to okej, ale na razie to jest pierdzielenie o Chopinie. Na razie to są tylko jakieś teksty słowne. Jak przyjdzie policja, coś, no to wtedy będziemy rozmawiać. I moi drodzy, na podstawie tego stworzyli sobie bańkę mydlaną, ale Polacy nie są głupi, bo im bardziej nam wmawiają coś, to Polacy otwierają oczy. Ja mam taką głęboką nadzieję, bo teraz tak poważnie, moi drodzy, ja wam powiedziałem przed pierwszą turą, że głosuję w pierwszej turze na mojego kandydata, którego miałem. W pierwszej turze był nim Grzegorz Braun. Powiedziałem wtedy, że w drugiej turze na każdego, byle nie na Trzaskowskiego, że pójdę i faktycznie idę i zagłosuję za tym, żeby Trzaskowski nie był prezydentem. Nie chcę, żeby był prezydentem i mam nadzieję, że nim nie będzie. Mam nadzieję. Później zobaczymy, co się będzie działo. Dlaczego? Jednym z powodów jest to, że nie lubię, jak ktoś gra nieuczciwie. Nie lubię, jak ktoś gra nie fair. Było wiele nienawiści, wiele takich wulgarnych stwierdzeń, poniewieranie drugim człowiekiem, nawet gdyby ktoś był kimś złym. Nigdy nie wolno tego robić, nigdy nie wolno tak traktować drugiego człowieka. Wyborców traktują wyborców jak kartofle, naprawdę jak wór kartofli, wór ziemniaków. Ja czuję się upokorzony, ja czuję się jako obywatel gorszej kategorii i nie dam z siebie zrobić obywatela gorszej kategorii, dlatego pogonię tych, którzy mnie traktują jak obywatela gorszej kategorii, pogonię w niedzielę i mam nadzieję, że się uda. Tylko to, co mówiłem, trzeba sprawdzać, trzeba weryfikować. Moja niechęć jest tak wielka, tak ogromna, że ja z każdym dniem byłem i jestem coraz bardziej nakręcony i czekam na tę drugą turę, bo oni sami to tworzyli, oni sami to stworzyli, że ludzie już nie mają cierpliwości, że ludziom już nie chce się tego oglądać, tego słuchać. To jest jedna wielka nawalanka nienawiści. Nienawiści każdego dnia. Nienawiści w różnych odmianach. Naprawdę, w różnych odmianach. Cały czas widzę jeden wielki hejt na Karola Nawrockiego. Ja go nie znam, nie wiem kto to. Od niedawna go znam, ale nie wolno tak traktować, nie wolno tak poniewierać człowiekiem. Poza tym ja nie trawię Trzaskowskiego, po prostu no nie trawię gościa, serio, nie trawię, nie toleruję. To tak jakby na przykład ktoś nie toleruje laktozy, ktoś nie toleruje białka, ktoś nie toleruje orzechów. Ja tak nie toleruję Trzaskowskiego. Nie wiem dlaczego, mam na niego alergię. Serio, mam na tego typa alergię. Drugim takim typem jest Tusk. Też go nie toleruję.
Też mam na niego alergię. Widocznie sobie zasłużyli, bo przecież no ja nie jestem głupi, ja widzę, jak ktoś kłamie, jak ktoś ściemnia, jak ktoś manipuluje, ja to widzę. To naprawdę widać, to po prostu widać. To widać, słychać i czuć. Dlatego biorę swój długopis i też chciałbym, żebyście też wzięli swoje długopisy. Uważnie sprawdzajcie karty wyborcze, czy są właściwe. Też tak oczy szeroko otwarte, no i idźcie. Ja nie jestem taki, że komuś mówię, jak ma głosować, ja mówię, co ja zrobię. Ja wam mówię, żebyście po prostu szli, żebyście poszli. To jest najważniejsze, żebyście po prostu poszli, poświęcili tę chwilę, powiedzieli w rodzinie, żeby żeby znaleźli też chwilę. Jeśli ktoś jest chory na przykład, to żeby ktoś go podwiózł, bo często tacy ludzie nie mogą dostać się, dotrzeć do punktu wyborczego. Najważniejsze jest to, żeby iść. To jest po prostu fundamentalne. Taka jest moja rekomendacja. Ja jedyne to mogę rekomendować, bo ja do niczego nikogo nigdy nie zmuszę. Ale też takie umywanie rąk, a to róbcie co chcecie, ja wam nie będę mówił, to jest też nie fair. Trzeba się określić, ja się określiłem. Może, mam nadzieję, za pięć lat wszystko się zmieni. Pamiętam w dwa tysiące dwudziestym roku nie szedłem na drugą turę, po prostu nie szedłem, bo byłem taki zniechęcony do ówczesnego prezydenta i też byłem niechętny do tego drugiego. Według mnie jest lepszym wyborem, po prostu jest lepszym wyborem. Ja mam nadzieję, że mój kandydat z pierwszej tury w przyszłych wyborach wygra, że będzie prezydentem, ale żeby chociaż mógł startować, to nie można dopuścić tego Trzaskowskiego teraz, bo no oni ich pozamykają zwyczajnie. Dlatego w drugiej turze zagłosuję na Karola Nawrockiego. Miejmy nadzieję, że się to wszystko dobrze skończy. Trzymajmy kciuki. Jeśli ktoś jest wierzący, to niech się pomodli. Różaniec do rączki i odliczać. Naprawdę odliczać. To są najważniejsze wybory w moim życiu. Chyba każdy sobie zdaje sprawę, jak ważne są te wybory. Jak ważne. Niestety mamy to, co mamy. Cały czas jest PiS P O. Ja sobie życzę, żeby za pięć lat tego już nie było. I w tych parlamentarnych, żeby to też się zmieniło. Mam nadzieję, ja taką cichą nadzieję mam, bo oni się tego widocznie bardziej boją, że jeśli teraz, a na pewno wierzę w to, wygra Nawrocki, to wybory parlamentarne będą przyspieszone. A patrząc na to, jak wyglądał ostatni sondaż, no to jestem pełen optymizmu. Napiszcie, co sądzicie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pozdrawiam Zenka Martyniuka. Naprawdę niezły numer mu wywinęliście. Niezły numer. Ja nie jestem taki, że się śmieję z cudzego nieszczęścia, nie śmieję się dziadku z czyjegoś wypadku, ale w tym przypadku naprawdę się cieszę, że się komuś noga powinęła. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć, papa. I piszcie komentarze. Pa.